Witajcie kochani w dość nietypowym odcinku. Dziś opowiem wam historię, która miała miejsce wiele lat temu, gdy jeszcze w Miłowie prowadziłam swoje małe biuro detektywistyczne. Historia będzie o tym, jak pomogłam pewnemu mężczyźnie w odnalezieniu jego żony. Możecie się domyślać, o kogo chodzi, ponieważ była to dość głośna sprawa. Ale zacznijmy od początku. To był brzydki dzień. Ciągle padało i nie zapowiadało się na to, aby pogoda miała się zmienić. Byłam w swoim małym biurze w centrum Miłowa i prawdę mówiąc czekałam na cud. Moje biuro upadało. Od miesięcy nie dostałam żadnej sprawy. Niestety, nastawiłam się na najgorsze. Będę musiała zamknąć biuro. Usiadłam do komputera i zaczęłam przeglądać najnowsze informacje z Miłowa. Wszystkie nagłówki dotyczyły Belli Ćwir, a mianowicie jej zniknięcia. Następne artykuły dotyczyły rezygnacji kolejnego detektywa, który poddał się i opuścił tę sprawę, bo według niego jest nie do rozwiązania. Czytanie tego wszystkiego zajęło mi naprawdę sporo czasu. Nawet nie zauważyłam, że za oknem zrobiło się już ciemno. Zebrałam swoje rzeczy i wyszłam. Gdy zamknęłam drzwi i miałam zamiar pójść już w stronę domu, zobaczyłam na ławce przed moim biurem mężczyznę. Wyprostowałam się, przedstawiłam i zapytałam, w czym mogę pomóc. Pomóc. Nazywam się Mortimer Ćwir, potrzebuję pomocy, a pani jest moją ostatnią nadzieją. Opowiedział mi wstępne informacje, których potrzebowałam do rozpoczęcia śledztwa. Już miałam go prosić, aby na jutro przygotował mi wszystkie ważne informacje na temat swojej zaginionej żony. Ale wtedy wyciągnął ze swojej skórzanej torby teczki oraz płyty i poinformował mnie, że tutaj są wszystkie informacje, jakie udało mu się zgromadzić. Jemu i wszystkim poprzednim detektywom. Wtedy Mortimer wyszedł, a ja zostałam sama. Nie do końca wiedziałam, od czego zacząć, ale w końcu od czegoś trzeba. Stwierdziłam, że zaczniemy sobie od początku. Złożyłam wszystko na stole i zaczęłam wstępnie przeglądać w poszukiwaniu czegoś, co opowie mi o początkach znajomości Mortimera i Belli. Znalazłam dokument napisany przez samego Mortimera. Bella pochodzi z rodziny kawalerów z Sunset Valley. Jest córką Wacława i Jokasty Kawalerów oraz siostrą Michała Kawalera. Znamy się od podstawówki, mieszkaliśmy dość blisko siebie, więc często byliśmy kompanami do wspólnej zabawy. Gdy zaczęliśmy dorastać, nasza przyjaźń zmieniła się w miłość. Zaraz po skończeniu liceum pobraliśmy się i przeprowadziliśmy do Miłowa. W trakcie moich studiów urodziła się Kassandra. Byliśmy szczęśliwą, kochającą się rodziną. Parę lat później Bella ponownie zaszła w ciążę i na świat przyszedł Aleksander. Oboje się cieszyliśmy, bo w końcu mieliśmy pełną rodzinę. Po wielu latach pracy naukowca chciałem zmiany, zaproponowałem przeprowadzkę. Bella na początku nie wydawała się zainteresowana, ale chyba mimo to cieszyła się.
I tymi słowami zakończyła się pierwsza wskazówka, którą musiałam przeanalizować. Od razu nasunęła mi się myśl, że Bella uciekła, bo nie chciała przeprowadzki. Jednak po chwili namysłu odrzuciłam tą opcję, bo jeśli byłoby to takie proste, to pierwszy lepszy detektyw rozwiązałby tę sprawę w ciągu pięciu minut. Przypomniałam sobie o płycie, którą wręczył mi Mortimer. Odpaliłam ją, a moim oczom ukazały się dwie rzeczy. Plik zatytułowany Monitoring z domu Dona oraz plik, który przekierowuje do jakiejś strony. Odpaliłam pierwszy plik. Film z domu niejakiego Dona Lotario. Po tym, co zobaczyłam, <laughs> musiałam zrobić sobie przerwę. Kosmici naprawdę istnieją. Nie, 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 ja zwariowałam. Naprawdę powinnam zrobić sobie przerwę. Ale czas mnie gonił i nie mogłam <laughs> pozwolić sobie na przerwę. Odpaliłam drugi plik i od razu przeniosło mnie na stronę z jakimś artykułem. Zatytułowany on był Naukowcy z Miłowa planują spotkanie z mieszkańcami innej planety. Od razu wzięłam się za czytanie. Był to dość długi i napisany, powiedzmy, takim naukowym językiem artykuł, więc niewiele zrozumiałam. Ale za to znalazłam malusieńką podpowiedź, która dotyczyła tego, że głównym prowadzącym tą misję był sam Mortimer, który przejął tą misję po bracie swojej żony. Ciekawe. Spędziłam całą noc w papierach, szukając wskazówek czy jakiejś podpowiedzi. Stwierdziłam, że na razie muszę korzystać z tego, co mam. Podniosłam głowę i zobaczyłam, że już jasno, a pójście do domu nie miałoby za bardzo sensu, ponieważ pan Mortimer ma przyjść jakoś po południu. Dlatego też zdecydowałam się na szybką drzemkę na kanapie w biurze. Może i mało wygodne, ale lepsze to niż nic. Mortimer Ćwir, mąż zaginionej Belli, przyszedł do mnie około godziny trzynastej i zaczęłam go wypytywać o szczegóły. Gdzie pan był w dniu zaginięcia żony? Byłem w pracy do późnych godzin. Jakie miał pan relacje z żoną krótko przed jej zaginięciem? Wie pan, jakieś sprzeczki, kłótnie. Sprzeczki były, ale były to takie typowe sprzeczki małżeńskie. Nigdy się jakoś specjalnie nie kłóciliśmy. A czy Bella w ostatnim czasie zmieniła coś w swoim wyglądzie, a może zauważył pan zmiany w jej charakterze? Prawdę mówiąc, moja Bella zawsze była kobietą, która bardzo dbała o swój wygląd. Zachowywała się tak jak zawsze, nic się nie zmieniło.
I tak spędziłam ponad godzinę na przesłuchiwaniu męża zaginionej Belli. Starałam zadawać się raczej takie podstawowe pytania, aby Mortimer nie zorientował się, że tak naprawdę jest przesłuchiwany, a tym samym jest też podejrzanym. Z naszej rozmowy wywnioskowałam następną możliwą teorię, a mianowicie Bella uciekła, ponieważ mąż poświęcał jej za mało czasu. Ale z drugiej strony, czy zostawiłaby dzieci ojcu, którego ciągle nie było? Wiedziałam, że następną osobą, którą muszę przesłuchać, jest Don Lothario. W końcu Bella została porwana z jego domu. Kiedy Mortimer wyszedł, napisałam i wysłałam wiadomość pilną do Dona, aby wstawił się w moim biurze jutro z samego rana. Długo na odpowiedź nie musiałam czekać, ale to dobrze. Przynajmniej mam pewność, że przyjdzie. Czas wracać do domu. Po tak ciężkim dniu i poprzedniej nocy w końcu mogę położyć się w swoim łóżku i odespać. Pogoda dziś była całkiem ładna, więc postanowiłam wrócić pieszo. Szłam przez park i już miałam skręcić w swoją ulicę, gdy usłyszałam rozmowę dwóch kobiet. Słyszałaś? Mortimer dalej próbuje odnaleźć Bellę. Zatrudnił nowego detektywa, powiedziała jedna z nich. Myślisz, że będziesz podejrzana? Zapytała ją druga. Niestety ciężko było mi określić, jak wygląda jedna czy druga kobieta, ponieważ były dość daleko. No i było dość ciemno. Poprzedni detektywi nie widzieli w tym mojej winy, więc z jakiej racji ta miałaby widzieć? Chociaż z tego, co słyszałam, nie jest to detektyw pierwszej klasy, odpowiedziała jej. Może masz rację, Dina, zareagowała druga. Wtedy obie zaczęły iść w przeciwnym kierunku do mojego. Pewnie to były siostry Caliente. Mogłam się tego spodziewać. Mogłabym ją wezwać, wypytać, tylko jak i na jakiej podstawie. Mam nadzieję, że jeszcze jakoś do tego dojdę. Może być powiązana w tym wszystkim. Może Don powie mi coś, dzięki czemu będę mogła ją przesłuchać. Don przyszedł do mnie do biura około godziny dziesiątej i tradycyjnie zaczęłam od podstawowych pytań. Gdzie pan był w momencie porwania Belli? Ponieważ na nagraniu z pańskiego dachu widać, że w momencie porwania przez kosmitów pana na tym dachu nie było. Racja, nie było mnie tam. Poszedłem na dół po coś do picia. Miałem za sobą ciężką rozmowę z Bellą. Musieliśmy ustalić, co dalej z nami, ale zaschło nam w gardle, więc poszedłem do kuchni po lemoniadę. Kiedy wróciłem, już jej nie było. Czego dotyczyła ta rozmowa i jaka relacja łączyła cię z Bellą? Można powiedzieć, że byliśmy przyjaciółmi, jednak z racji, że oboje mieliśmy romantyczną duszę, to można powiedzieć, że czasem coś tam flirtowaliśmy ze sobą. Czy można było to nazwać romansem? Nie wiem, bo w końcu Bella była w separacji ze swoim mężem, a co do rozmowy, to dotyczyła zakończenia naszej relacji z powodu wyprowadzki i powiększenia jej rodziny. Skąd pan wie, że była w separacji? Bella mi tak powiedziała.
Jednak jej ciąża wszystko zniszczyła. Przyszła wtedy, aby powiedzieć mi, że chce walczyć o swoje małżeństwo. Dodatkowo wspomniała coś o przeprowadzce. Wie pan, gdzie miała się przeprowadzić? Podobno niedaleko Miłowa powstało nowe miasto. Mortimer chciał zakończyć pracę w laboratorium i zostać pisarzem, czy coś takiego. Podobno mieli tam zacząć nowe życie. Czegoś jeszcze pan się dowiedział podczas tej rozmowy? Niczego więcej nie wiem. Bella miała opowiedzieć mi więcej, kiedy wrócę, ale kiedy wróciłem, już, już jej nie było. Zadałam mu jeszcze parę pytań, po czym opuścił moje biuro. Jego zeznania trochę pomogły mi w śledztwie. Bella była w ciąży, chciała ratować rodzinę, więc wątpię, że była to ucieczka. Z drugiej strony, dlaczego Mortimer nie wiedział o ciąży? Dodatkowo zdziwił mnie fakt, że to akurat Bellę porwali. Podejrzane jest to, że jej mąż pracuje właśnie w temacie kosmitów, a oni porywają akurat jego żonę. Postanowiłam, że odwiedzę Mortimera w jego domu. Pogadam z nim, może z dziećmi, rozejrzę się po domu, a w szczególności w rzeczach Belli. Zależało mi na tym, abym w ciszy i spokoju mogła sama przeszukać rzeczy Belli. Nie uprzedziłam też Mortimera o swojej wizycie. Nie chciałam, aby przestawiał rzeczy czy zmieniał coś w jej komputerze. Stałam pod wielkim, ciemnym domem. Pewnym krokiem ruszyłam w końcu do przodu i zapukałam do drzwi. Nikt nie otworzył, ale usłyszałam męski głos z pozwoleniem na wejście do domu. Dzień dobry, Liv Grayhill z tej strony. Krzyknęłam, aby ktoś przyszedł. Jednak głupio mi było zacząć przeszukiwanie bez zgody właściciela. Wtedy podszedł do mnie Mortimer. Wydawał się dosyć spokojny. Powiedział, że mają akurat porę obiadową, więc zaproponowałam, że sama pójdę zobaczyć rzeczy Belli. Odprowadził mnie pod drzwi sypialni, a następnie wrócił dokończyć posiłek. Spędziłam około dwudziestu minut na przeszukiwaniu sypialni kawałek po kawałku, jednak nie znalazłam nic, co mogłoby mi się przydać w jakimkolwiek stopniu. Wyszłam z sypialni i już miałam zejść do Mortimera, ale zobaczyłam jego córkę, która wchodziła właśnie do swojego pokoju. Hej, poczekaj, mogę z tobą porozmawiać? Ehm, tak, nie ma problemu, odpowiedziała mi dość speszona. Powiedz mi, jak dogadywali się twoi rodzice w ostatnim czasie? Ostatnio sporo się kłócili. Tak naprawdę albo się kłócili, albo udawali, że wszystko jest okej. Wiesz może, o co się sprzeczali? No pewnie. Mama czepiała się taty o to, że dużo pracuje i ciągle go nie ma, a tata wręcz przeciwnie, wypominał mamie, że nie pracuje i tylko siedzi w domu. I tak w kółko i w kółko. Raz było okej, a raz nie. Szłam od niej spokoju i zdecydowałam się na najcięższą część tego dnia. Rozmowę z Mortimerem. Muszę poinformować go o ciąży i ogólnym przebiegu sprawy. Oraz omówić szczegóły, których mi nie powiedział. Możemy porozmawiać? Zapytałam, wchodząc do kuchni, gdzie Mortimer siedział przy stole i czytał książkę. Oczywiście. Dowiedziała się pani czegoś? Można tak powiedzieć, ale najpierw mam jeszcze parę pytań. Nie ma żadnego problemu, odpowiem na wszystko.
Dlaczego nie powiedział mi pan o separacji z żoną? To dlatego, że to jakiś wymysł. Nie wierzę w istnienie czegoś takiego jak separacja. Bella tak stwierdziła, bo zaczęła mnie podejrzewać o romans z jedną z naszych sąsiadek. Kiedy pan widział się z ową sąsiadką po raz ostatni przed zaginięciem żony? Przyszła do mnie do pracy w dniu zaginięcia Belli. Poprosiłem ją, aby przyszła, ponieważ chciałem zakończyć wszelkie relacje z nią. A jak zrobiłbym to po pracy, to Bella mogłaby mieć pretensje, że u niej byłem. Wiedział pan o ciąży? Jakiej ciąży? O czym pani do mnie teraz mówi? Wydawał się naprawdę zszokowany. Może faktycznie niczego nie wiedział. Dowiedziałam się, że Bella w dniu zaginięcia była w ciąży. Z panem. Nie odpowiedział mi. Był w szoku. Gdy na mnie spojrzał, wyglądał, jakby miał się zaraz rozpłakać. Wiedziałam, że po takiej informacji więcej mi nic nie powie. Zaczęłam się zbierać. Poprosiłam go jeszcze, aby wieczorem napisał mi es em es-a z imieniem, nazwiskiem oraz adresem kobiety, o, o którą Bella była zazdrosna. Dostałam to, co chciałam, mogłam pójść. Wtedy przyszedł es em es, nie myliłam się. Imię i nazwisko Dina Caliente.